Cześć wam wszystkim, to znowu ja, buver, witam was, zagrajmy Stalker Zew Prypeci. To jest kolejny odcinek. Na wstępie chciałbym podziękować jednemu z kolegów, który napisał mi w komentarzu, a mianowicie Joter81, za kilka informacji dotyczących Stalkera. Mianowicie chodzi o przedszkole, w którym byłem w ostatnich odcinkach, chyba nie w ostatnim, tylko w przedostatnim, gdzie zastanawiałem się, jak wejść i totalnie nie wiedziałem, jak tam wejść. Dzięki za informację, przynajmniej będę wiedział. To jest tak jak z tym miejscem, gdzie <laughs> tak naprawdę też nie wiedziałem, że da się tu wejść, a jak widzicie, gra fabularna poprowadziła mi do tego momentu, że wiem, więc to było tyle na początku, a przechodzimy do gry. Wchodzimy do tego pomieszczenia. Zobaczmy, co się stanie. Ostatnio dostaliśmy kartę od, jak on się nazywał? Od tego Kardana. Nie wiem, czego się mam spodziewać. Na 100% będą jakieś mutanty. Albo zombiaki. Co to za miejsce w ogóle? Coś tu jest. Coś tu strzela, więc... Ktoś tu łazi. Uwaga, zombiaki są. Dalej jesteśmy widzieli, oni powstają. Ten ma egzoszkielet. Kurde, niedobrze. Mamy przeciążony plecak, ale to nic. Uwaga. Skurczybyki. Skąd oni mają takie mocne kombinezony? Nie jestem pewien, ale bodajże nasi koledzy tu w ogóle wchodzą. A przynajmniej strzelają na górze. Dobra, mieliśmy znaleźć, co my mieliśmy tu znaleźć? Poza amunicją, rzecz jasna. Mieliśmy znaleźć informacje na temat broni Gaussa. Więc ja sobie tak pochodzę trochę, posprawdzamy, co to jest. Drzwi, nie możemy tu wejść. Kurde, tych gości mogłem przeglądnąć. Niestety kombinezonu im nie możemy zabrać. Amunicję jak najbardziej. Wiecie co, ja sobie pozbieram jeszcze amunicję z tych typów, bo... Żarcie. A żarcie sobie też wezmę, ono mi się przyda. To nie jest tak jak w tamtych stalkerach, to się przyda. Bo niestety amunicji niby mamy, ale jej do końca nie mamy, więc... Lepszą opcją będzie pozbieranie. Tu byliśmy przed chwilą. Promieniowanie tu jest takie dość chyba jako takie, nie? Tu nas nie było. No to fajnie wygląda. Tej amunicji nam za bardzo nie trzeba, ale i tak ją wezmę. Jeszcze tego typa sprawdzę. Nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze jest dwóch zombiaków gdzieś.
Ta gra lubi nas zaskoczyć, więc <clears throat> nie da się tu nie wchodzić bez latarki, żeby nas nie zauważyli, więc to też jest ciekawa sytuacja. Sobie podgłośnię troszeczkę, żebym się przestraszył jeszcze bardziej jak coś. I mamy noktowizor w tej broni, czy mi się wydaje? Tam coś jest i tam będzie na stówę. Się przestraszyłem. Pijawa na stówę tu jest. Albo snory. Pizdo, gdzie jesteś? Wejdźmy sobie na górę. Może ją zobaczymy stąd gdzieś. Co to jest, proszę państwa? To jest chimera. Dobrze wiedzieć. To nie jest chimera, proszę państwa, to jest Nibyolbrzym. O ty ciulu. Dobrze, że ty nie jesteś w stanie za dużo zrobić. I nie umiesz skakać przede wszystkim. Dobra, zmieniamy broń na... No nie no, na snajperę nie. Cholera, to jest przed nami, pod nami. Moment. Uwaga. To chyba oberwało. Wiecie co, ja po prostu nie chcę schodzić tam na dół. Ja pierniczę, jak to załatwić, gówno. Dalej tu siedzi pod nami jeszcze raz granat. Jeszcze raz granat, uwaga. To jest odporne na granat, czy co? Ja pierniczę, co za głąb. Dobra, wyjdźmy tu na górę, zobaczmy, co tutaj jest. Co my jesteśmy w ogóle? Da się to w ogóle zabić? Wystrzelałem w chuj amunicji.
A do tego amunicji za wiele już nie mamy. Dobra, ale jest jeden sposób, żeby to przejść. O, myślałem, że spadnę. Tu coś jest. A to nie jest tu bez powodu. To znaczy jest bez powodu. To jest po to, żeby tego ciula zastrzelić. Jakie to jest kurwa twarde. Ej, przepraszam za moje słownictwo, ale... Tam są apteczki porozkładane. Ciulu, chodź tu. To nie żyje, czy żyje, bo nie wiem. To niby nie żyje, ale chcę się upewnić. Zajęło mi to kurde dużo czasu. Zapiszę sobie grę na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że to gówno nie wstanie. Dobra, ale czy tu czegoś nie ma czasem? Jak ja się mam tam dostać? Na pewno jest tu jakieś wejście. No chyba tędy tu jest jakieś wyjście na górę, zobaczymy. Ja powiem tak, tutaj wyjścia czasem są raczej nie bez powodu. Kurde, zapomniałem, że nasz stalker się męczy. Nie wiem, mam przejść na drugą stronę. Mogę przejść, mam taką możliwość. Znowu jest dwa cele. Dobra, to ta kupa śpi nadal, więc jest dobrze. I nadal nie wiem, jak się tam mam dostać. Dobra, wiem wszystko. To co jest tutaj? Jest i broń Gaussa, proszę państwa. Tak oto ona wygląda. Fajnie wiedzieć, i tutaj na pewno będą te dokumenty, tyle że... Wiecie co, zanim ja to wezmę, przejdę się i zobaczę, co to jest, bo schowek jest gdzieś za ścianą przykładowo. A tu trzeba iść.
Co to jest? Tu jest jakieś wyjście. Tam są jakieś zombiaki prawdopodobnie. Dobra, w takim razie biorę od razu moje dokumenty. Patrzcie, jak wygląda broń Gaussa. To wygląda naprawdę świetnie. Tutaj są ogólnie te recepty, te wszystkie, te rurka. A Jezu, nie wiem jak to się nazywa, ten na S. I przez to przechodzi właśnie ten pocisk i to wystrzeliwuje. Zobaczmy, co nam powie gra.
Здесь упоминается Центральная лаборатория X8.
Dokumenty odnoszą się do centralnego laboratorium o oznaczeniu X8, które może zawierać informacje na temat tajnych eksperymentów przeprowadzanych w zonie.
Возможно, в ней найдется информация о секретных экспериментах на территории зоны.
Sprawa od dłuższego czasu interesuje naszych analityków.
Наши аналитики давно интересуются этим вопросом.
No dobra, i teraz wam powiem tak. Nie jestem do końca zachwycony tą informacją. Głównie właśnie z tego powodu, że musimy dostać się do laboratorium X8, a ja osobiście... No nie no, o kurde, nie możemy tędy przejść. Możemy czy nie? Możemy. Byliśmy tutaj. Czemu nie mogliśmy przejść na skróty? Tak jeszcze sobie tu chcę przejść, bo jednak stwierdziłem, że ta amunicja mi się jednak przyda. W ogóle muszę... Fajnie, jakbym zdobył tą broń jeszcze. Dobra, wychodzimy stąd. Odnośnie właśnie tego laboratorium to po prostu nie pasuje mi pod tym względem, że... No, że laboratorium zazwyczaj są trochę straszne i mają fajne klimaty. Wszystko fajnie, tylko nadal nie wiem, gdzie jest ta skrytka. Serio. Nadal nie wiem, gdzie jest skrytka. Już mniejsza z tym. Wychodzimy stąd w takim razie. No, powinno być gdzieś tutaj. O, i jest nawet. To jest ten pistolet, proszę <laughs> państwa. Ja całe życie, ja cały czas tu chodziłem. Nie możemy mieć na chwilę ten pistolet, ale on jest nam raczej nieprzydatny. Ostatni to był ten mutant. On się nazywa Plotoregist, czy jak mu tam. Atakował nas tymi przedmiotami. To są nasi koledzy. Byliśmy tu oczywiście na początku gry. Możemy otworzyć sobie. A tu nie ma żadnych artefaktów.
Хрен заныкаешься, если что.
I co, masz coś, gościu?
Со всеми вопросами вали к бугру.
Pogadaj z szefem bardzo złym.
Bardzo złym. Dobra, szefie, chodź tu, bo ci rozwalę jajca.
Кореш, мне сейчас не до терок.
Nie mam teraz ochoty na gadanie.
Отвали, бля, в натуре.
Spadaj.
Иди бугру по ушам катайся, а мои не
Nie płacą mi za słuchanie. Od tego jest szef.
Dobra. Gdzie musimy wrócić? Musimy wrócić do Prypeci, proszę państwa. Oj, niedobrze. A żeby wrócić do Prypeci, musimy się dostać prawdopodobnie do Skadowska. Dobra, słyszę cię, nie zauważyłem, że mi piszesz na czacie. Po powrocie do Skadowska musimy się... O, tam są jakieś zombiaki. A, to nie są zombiaki, ale coś mnie atakuje. Tu są mutanty. Przeróżne. Nic. Droga ewidentnie wskazuje nam, żebyśmy doszli do Skadowska. Gdzie ten Skadowsk jest? Tutaj. Nie, to jest statek. Stara barka, spalone gospodarstwo. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, weźmy sobie to na zmęczenie, bo ten gościu kurde latać nie umie. Szkoda mi amunicji na ciebie, dziadzia. Są nasi koledzy. Ogólnie powinno być więcej lokacji, gdzie chyba tak było w cień... Jak to się nazywała ta gierka? Czy jest w czystym niebie, że na przykład pomiędzy lokacjami przeróżnymi byli przewodnicy, przewoźnicy, czy jak tam, i oni nas po prostu mogli bezpośrednio zaprowadzić na dane miejsce i to było spoko. Nie zabij się tylko. Ciekawe, co nam powie jeszcze Kardan. Bo za wiele w sumie żeśmy z tego miejsca, tamtego miejsca nie wyciągnęli. A najlepsze jest to, co to za jest? To jest szef Szawczenko. Zaton. My mieliśmy iść do Zatonu, nie do Szawczenko. Przepraszam was bardzo. Cały czas, kurde, jakieś mutacje.
Wow! Gościu, nie strasz mnie. Mam nadzieję, że gościu nas zaprowadzi do Prypeci z Afryką, bo szkoda mi kasy na to.
Chodzimy z bronią.
Tak, już chowam broń, wiem o tym.
Schowaj ją.
Dobra, ludziska, ale prawdopodobnie to już będzie koniec tego odcinka, więc... Co nam powie Moment, jeszcze skoczę do naszego koleżki.
Dzień dobry. Udanych łowów.
Co nam powiesz ty? Przyniosłem ci plany i dokumentację obiektu. Uf, super, udało ci się. Wiedziałem, że te gnojki nie zdążyły wszystkiego zniszczyć. Niech temu spojrzy. Więc to chcieli zrobić. Potrzebuję kilka godzin, żeby to rozpracować. Okej, czyli tą broń zostawiliśmy temu gościowi. No niech będzie, masz tu swoją kartę całą i zdrową. Widzisz, gościu jest taki swój, że tak powiem. Dobra, idźmy do przewodnika. Co nam powiesz, gościu, ty? Ale zanim jeszcze to zrobię, jeszcze chwila, kupię sobie amunicję, bo... Chociaż nie, amunicję dostaniemy z Afriko.
Jak znajdziesz jakieś artefakty, to zobaczymy, co da się z nimi zrobić.
Miło cię widzieć. Zaprowadzisz mnie do Prypeci? Nie mam tyle przy sobie. Za 4000. No cóż, nie mam za bardzo wyjścia. Ale gościu, ty jesteś deklem, bo ja idę na stację Janów. Zobaczcie to. Gościu nas zaprowadzi za 4000, ale za tyle, za 1000 zł nas zaprowadzi i tak tutaj. To nic, ja sobie jakoś może poradzę. Dobra, ale w tym odcinku to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Peace out.